Czyli
A co to? <laughs>
skrzynka podwójna. Kolejna wełna. Aha, żeby się otworzyła ta podwójna. O, cały pancerz.
I diament.
Pochodnie. To weź ten diament.
Wezmę diament.
Chcesz zbroję?
Nie. Ale weź ją.
Dobra. To ja się ładnie ubiorę.
Myśliwy nie zabrał zabitego królika. Dobra.
A mi się skończyło tego. I jak wyglądam?
Pięknie.
Dobra. Czyli myśliwy nie zabrał zabitego królika.
Jak myśliwy normalnie.
Dobra.
Ty wyglądasz jak myśliwy teraz.
Dzięki.
<laughs> Ale bez kitu ci mówię.
To chyba się musimy wrócić do tego głupiego labiryntu.
Nie wiem, czy mam płakać, czy się śmiać.
Nie wiem. Dobra, czekaj, którędy szliśmy? Tamtędy. Wiesz co, może pochodnie będziemy stawiać.
Pobłądzimy tutaj jak dzisiaj na rowerach.
Ja pierniczę. O, czekaj, tu jakieś światło widzę. Nie, ja tu się boję.
Szkło i lawa.
No właśnie.
Czekaj, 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 czekaj. Be careful.
Gracz pierwszy. Bo najważniejsza jest współpraca. Gracz drugi.
A jestem gracz drugi.
Jeśli jesteś sam, to idź tutaj.
Jesteś tam, to iść... Nie, stój!
No.
Gdzie jesteś sam?
O.
Czy wyglądasz, żebym był sam? Idź do tego gracz się pierwszy, ja idę tutaj.
<laughs> Najważniejsza jest współpraca. Dobra, zobaczymy.
Dobra, wchodzimy.
Czekaj.
Już chciał się wepchać dla tego pojedynczego gracza. Mam wełnę.
Też mam.
Otwieram. I mam pusto.
Też mam pusto.
Miło. Ale ty masz tutaj te. Jakieś te ten teges. Naciśnij to drugie coś. O. Bardzo ładnie.
Czekaj, dobra.
Dobra, i co ty tam dalej masz?
Co ci się otworzyło?
Drzwi kolejne. Wejście... Nie, czekaj. Wyjście z przejścia dla jednego gracza. Uzupełnij brakujące części mechanizmu, tak aby otworzyć stalowe drzwi. Czekaj, czekaj. A tobie co tam brakuje?
No, albo płytki, albo jakiś dźwigni.
Czekaj.
A ja tu utknąłem, bo raczej...
Poczekaj, poczekaj. Ja tutaj zniszczę te wełnę. Bądź spokojny.
Dużo tej wełny ci powiem.
Poczekam. Oby miejsca na dysku mi wystarczyło.
Spokojnie. O kurde, no to jakieś pomieszczenie z wełny.
Teraz to by się przydała zapalniczka.
Mhm.
Ja tu utknąłem.
Ty tam naciskasz.
Płytki, nudzi mi się.
Czekaj, bo to pomieszczenie jest strasznie duże.
Dużo jeszcze masz tamtego?
Dosyć. Poczekaj. Może stąd wyjdę jakoś inaczej cię będę mógł otworzyć.
A tam nic nie ma?
Otwórz jeszcze raz mi płytkami wcześniej.
Nie to.
Znaczy, no nie wiem, czy nic nie ma, ale strasznie dużo tego jest.
A ta dźwignia?
Otworzyłem ci coś?
Patrz, tam się ściana otworzyła.
Gdzie?
Włącz jeszcze raz. Czekaj, teraz ta.
O, gdzie się ściana otworzyła?
Nie, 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 nie. Kurczę. Tutaj wchodzisz. No wejdź.
No.
Teraz wchodzisz tutaj.
<laughs> No.
I tam ci się coś otworzyło.
O, trzy sztabki, dobra.
Dużo nam to nie dało. Dobra.
No w sumie, otwórz mi jeszcze raz. Czyli jednak muszę wrócić do tej jaskini.
A co tam było? O.
A teraz coś się otworzyło?
No. Pochodnia. Redstone, wełna.
No, wełnę zniszcz.
I tu jest jakaś ta.
No jesteś koło mnie.
No tak, wiem, ale tu jest jakaś dźwignia.
Nie wiem.
Tu jest jakaś dźwignia.
No tutaj mechanizm musimy zbudować.
Po części do mechanizmu.
No chodź zobacz, tam tutaj.
Czekaj. Dobra, wchodzimy.
I patrz, to jest taki duży pokój i no już nie miałem ochoty sam kopać. Jak już jesteś, to mam ludzi od czarnej roboty.
Teraz by się... Murzynek.
Tak.
Nie no, nie bądźmy rasistami. Człowiek o ciemnej karnacji. O czarnej skórze.
Dobra, dobra. O, jest skrzynia.
Oświetlimy.
O, wtórnik i czerwony kamień. Dobra. Mam repeater i redstone 2.
Jak ja kocham robić mechanizmy.
No stary, to będzie dobre, uwierz mi.
Zbieraj wełnę, bo się może później przydać.
Bo już mam 30.
Zbieram, zbieram. O, kolejna skrzyneczka. A w niej dwie sztabki. Masz, podzielimy się po połowie, jakby jedna postać z nas zginęła.
Ciekawe.
Masz tutaj swoją powinność.
Ile masz tych sztabek?
4 i diament.
Ja mam 11 sztabek.
A, to mnie pogasiłeś teraz.
No.
To daj trochę, żeby po pół było.
4. Dobra, masz tam. Ile masz?
Ile masz? 8.
7. Dobra.
Dobra, mniej więcej. Dobra.
Aby otworzyć drzwi, rozwiąż zagadkę. Dobra. Uzupełnij brakujące części mechanizmu tak, aby otworzyć stalowe drzwi. To są chyba te, tak?
No, czekaj.
Wyjście z przejścia dla jednego... Wyjście z przejścia dla jednego gracza.
Czekaj, czekaj, czekaj. Otwórz drzwi. Tu.
Ale poczekaj.
Tu nie.
Bo tutaj wyjście z przejścia dla jednego gracza. Czyli to może tylko jest dla jednego gracza.
A. A, no, no, no. A tutaj.
A my...
Jakby tak o tu połączyć. Nie, czekaj.
Poczekaj.
Czekaj. Tu połączymy.
A czego tutaj nie połączysz?
No ale mam tylko dwa redstony.
Ale niszczyć ich nie można.
Nie można chyba.
Chyba wiem.
No.
Poczekaj, po co byłby ten prosto?
A mam repeater jeszcze.
No właśnie, weź mi rzuć ten repeater i dwa redstone'y.
No kmin, kmin.
A pamiętasz tamtą zagadkę? Że myśliwy nie zabrał zabitego królika?
Myśliwy nie zabrał ze sobą zabitego królika. Coś takiego. Czy zająca?
Królika. Poczekaj, teraz by się zrobiło... Pomyślmy. Po co byłaby ta prosto? A ja już chyba wiem. To jest dla jednego gracza, wtedy byś tutaj postawił repeater.
Ale to jest dla jednego gracza.
No tak, a my musimy to rozwiązać.
A może wyjście dla przejścia dla jednego gracza. A może ty tam byś wszedł do tego jednego gracza jako jeden gracz i może potem otworzysz mi tu wejście.
Można...
No ale nie wiem, czy tak można. Nie no, ale w sumie nie. Czekaj, nie, to odpada. Bo jak dla jednego gracza, to byś musiał chyba jako jedna osoba tylko tu grać.
Mam. No i coś chyba to nie dało.
A, czekaj, czekaj, czekaj.
Dlaczego nie działa? Może ten repeater w innym miejscu spróbuj postawić.
W którym? Bo w tym raczej się nie da.
No a czemu nie? A może jednak. Czekaj, nastawię go. No.
Chyba źle go postawiłem.
Nie, chyba się nie da. Odwrotnie go postaw, czekaj.
No właśnie tak go odwrotnie w sumie postawiłem. O!
O.
No i git.
O. Tadam.
Szacun. Dobra, poczekaj, bo coś mi tutaj nie pasuje.
Bo?
Bo za prosty ten korytarz. Poczekaj, patrz, czy tu wełny nie ma.
No tu jest. Grób faraona Marcina. Bartka i Szymona. O, se wymyślili.
Grób Faraona Bartka.
Fanarona, tak. Ej, kop w ich grobach tam się wejdziesz.
Zaraz mi tu wyskoczy, już się nagrają, kurde, w takie gry.
O. O kurde. <laughs>
O.
Co tam masz? Szkielet ułożony taki?
Tak. Hełm kolczy i żelazny miecz. Jeszcze sobie tutaj rozkopiemy grób.
No ja... Nie ma jak chodzić po grobach.
Dynia.
Przycisk. Biorę sztabkę. Bierz, bierz to.
To ja wezmę przycisk.
Grób.
Dobra. Okej. Grób faraona Szymona. Przycisk. Wiesz co, ja bym się zastanowił nad tym, ale...
No jakby tu dać przycisk przy drzwiach i otworzyć, no to nie?
Ha.
Co ty masz na głowie?
Kolczaste coś.
<laughs> Jaką siatkę? Ha!
Chyba.
Czekaj, czekaj. Bo tam jeszcze jedne drzwi były.
Przycisk. Tam masz jakieś te pistony. Ale to te drzwi były...
No, żeby otworzyć, dobra.
To nie wiem, to może tego.
No postaw tutaj tą przycisk i otworzymy drzwi. No. Winda w naprawie, przepraszamy za utrudnienia.
Awaryjne schody.
Hu, hu. Wysoko tu.
Wiesz co, ja nie wiem, czy to jest podchwytliwe.
Co żeś otworzył? Awaryjne.
Awaryjne schody, weź i zobacz, co tam jest.